Co by było?
Czy są tu kobiety, czy nie?
Czy są tu mężczyźni, czy nie?
Słuchajcie, zrobimy tak, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Podzielimy ten klub na pół. I od tej strony w lewo będzie moja ekipa, od tej strony w prawo będzie ekipa tego gościa z prawej. Tego, co sobie gada. Słuchajcie, moja ekipa na trzy cztery zrobi taki hałas, żeby jego ekipę wywaliło z butów, dobra?
Zamknij się.
Jesteście gotowi? Uwaga, moja ekipa, trzy cztery!
I po co ci to było? Słuchajcie, podnieście ręce do góry, pokażcie, pokażcie wszystkim, pokażcie. I teraz robimy tak.
I co? Jak oni klaszczą, to my im zaśpiewamy, dobra?
Wszyscy!
Bo ja
Tańczyć chcę, wszyscy!
wszyscy może
Ja bujam się, bujam się!
tańczyć wszyscy!
Wy też! Zesrało się! Widziałeś to?
Co nauczy się tańczyć? Ręka w górę! Górę, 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 górę!
Na raz, dwa, trzy, teraz, teraz.
Teraz nie spać, zwiedzać!
Sadzić, palić!
Skaczemy do góry, w górę, w górę, w górę!
Jump, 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 jump. Put your hands up, put your hands up, whoa, whoa.
Jak tu ładnie tańczysz, Janku!
Step by step i już po kroku będziecie wszyscy w szoku. Jak jedno lato w roku ja raz zatańczyć chcę. I widzę, jak skaczecie, jak nieba dotknąć chcecie. Przynajmniej wy umiecie, proszę, naucz się mnie, a mnie.
Zrobić krok do przodu, jak wyskocz pół obrotu, stanąć z tyłu czy z przodu, no i podbujać się.
Tak.
Bo to jest, to jest siła, kobieta mi się śniła, co pięknie zatańczyła,
Raz a z siebie śmiała się.
Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
I nie spać, zwiedzać, sadzić, palić. I moc, energia. I raz, i dwa.
Druga stronka, dajesz rąk, tiki, tiki, tiki,
Powoli kumam czacze, być może zakozacze, już dla mnie to przeznaczy. Ja głowa rusza się, patrzycie na mnie z boku, jak na rozmowy w domu. Być może już w tym roku tańczyć nauczę się.
I wy mi pomożecie, tancerza ujrzeć chcecie, jak papier w toalecie będę kręcił się. Wiedziałem już, że mogę, lecz po
Złamałem nogę, wszedłem na nową drogę, będę trenował. Już bo ja tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.